Jezus powiedział do swoich uczniów: Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane, miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi, wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Moi kochani, pamiętamy, jak Pan Jezus mówi w jednym miejscu w Ewangelii: bądźcie więc doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. A tutaj dzisiaj podaje nam, w czym mamy być tak doskonali. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. I dalej rozwija, na czym to miłosierdzie ma polegać. Rzeczywiście, jeżeli mielibyśmy naśladować Pana Boga w stwarzaniu pięknego świata, to ten kontrast dla naszego rozumu między działaniem Boga, który cały wszechświat stwarza, a nas, którzy możemy tylko jakąś stosunkowo drobną pracę wykonać, jest ogromny. I pewnie jeszcze bardziej to jest odnośnie miłosierdzia Bożego. Ale Duch Pański przemawia w naszym sercu i zachęca nas, abyśmy podjęli tego typu staranie, aby być tak samo miłosiernymi jak Pan Bóg. A więc jeżeli Pan Bóg chce zbawienia wszystkich ludzi i dla naszego zbawienia wydał w ofierze swojego Syna Jezusa Chrystusa i On także wydał siebie właśnie ukazując Boże miłosierdzie i zachęca nas, że możemy mieć w tym Jego miłosierdziu nasz współudział, no to przyznam, że jest to rzeczywiście bardzo atrakcyjna oferta ze strony Pana Boga dla nas. I w ten sposób od razu naśladujemy w Bogu to, co jest najistotniejsze. Bo co jesteśmy w stanie stworzyć, co jesteśmy w stanie wybudować tak wielkiego i konkurencyjnego wobec Pana Boga. Natomiast jeżeli byśmy rzeczywiście naśladowali Go wprost w miłosierdziu, to robimy najważniejszą rzecz. Jeżeli chcemy zobaczyć, jak wiele można zyskać, kiedy człowiek chce naśladować Boga w Jego miłosierdziu, to popatrzmy na wszystkich tych świętych, którzy miłosierdzie Boże czcili i propagowali na różny sposób. Oczywiście nam, Polakom, na pierwsze miejsce wysuwa się zaraz siostra Faustyna. I wtedy widzimy, że jej działalność, która jest jako wiadomy znak, obraz Jezusa Miłosiernego, jest znana na całym świecie. Rzeczywiście w różnych krajach można być w kościołach i wszędzie trafia się na ten obraz, a słowa Jezu, ufam Tobie, jest w tylu różnych językach napisane. Jeśli więc będziemy miłosierni, tak jak Ojciec nasz jest miłosierny, to Bóg, ciesząc się z tego, że naśladujemy Go w Jego miłosierdziu i przykładamy się do tego całym sercem, będzie nam błogosławił. Panie Jezu, weź nas za narzędzia Twojego miłosierdzia, ponieważ każdy wypowiada tą modlitwę do Ciebie. Jezu, ufam Tobie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.